Witajcie kochani, czas na kolejny filmik z propozycjami ozdób choinkowych, tym razem takie dziecinnie proste, patyczkowe choineczki, które możecie wykonać krok po kroku razem ze mną. Liczę na to, że spodobają Wam się i zawisną na Waszych choinkach w tym roku. Zabieramy się za pierwszy pomysł. Na początek będzie nam potrzebne oczywiście kilka patyczków drewnianych. Ja wybrałam tu takie klasyczne, po prostu w kolorze drewna. Jeden z nich przełamuję na długości dwóch trzecich, tak żeby był troszkę krótszy, a dwa całe, niepołamane sklejam ze sobą tak, żeby tworzyły ostry, wysoki trójkąt. Ten, który złamałam, będzie tworzył podstawę, więc nakładam na dwie końcówki tych patyczków trochę kleju i złączam je tak, żeby powstał mi właśnie taki ostry trójkąt przypominający choinkę. Przy pomocy kleju na gorąco przymocowuję plastikowe gwiazdeczki. Oczywiście nie muszą to być takie gwiazdeczki jak ja mam. Równie dobrze takie bombki choinkowe możecie wykonać z pomponów, z guziczków, z jakichś innych cyrkonii, cekinów, a nawet po prostu z kulek z bibuły czy papierowych kółek, które uprzednio wytniecie z papieru w dowolnym kolorze. Dowolność jest tutaj naprawdę pełna, możecie wybrać co tylko chcecie, żeby tę choineczkę ozdobić. Ja akurat takie gwiazdeczki posiadałam, więc stwierdziłam, że wykorzystam je. Jako zawieszkę mojej choinki będę mm, używać takiego brokatowego sznureczka wstążeczki, który również przyklejam przy pomocy y, kleju na gorąco na odwrocie mojej choinki. No i ta prosta, szybka choineczka już będzie gotowa. Tak prezentuje się w całości, a my przechodzimy do drugiego pomysłu. Tym razem również będziemy sklejać sobie trzy patyczki. E, tutaj też wybrałam kolor naturalnego drewna, ale możecie wybrać oczywiście inny. Składam dwa e, w taki ostry trójkąt, a trzeci z nich jakby złamię e, na długości dwie trzecie, żeby stworzyć tę węższą podstawę trójkąta. No i przyklejam sobie ten mniejszy kawałek przy pomocy również kleju na gorąco. Następnie nakładam odrobinę kleju na gorąco i przymocowuję kawałek sznurka, który owijam wokół tej mojej choinki, tak żeby kilka razy właśnie na czubku przykleić go jeszcze tym klejem, żeby nic mi się tutaj nie zsuwało. Możecie równie dobrze ten sznurek owinąć w poprzek, całą tę choinkę poowijać sznurkiem, ale ja stwierdziłam, że pionowo będzie fajniej, jednak niestety trudniej, bo tutaj to mi zjeżdżało i musiałam czekać, aż ten klej przyschnie, żeby owijać dalej. No ale cóż, ja sobie życie często lubię utrudniać.
Na zakończenie przyklejam ten mój kawałek sznurka znowu klejem na gorąco i docinam go na końcóweczce. Oczywiście czekam, żeby wszystko mi tu dobrze doschnęło. No i czas na przyklejanie bombeczek, ale zanim to jeszcze przygotowałam taki mały kawałek sznurka, który będzie tworzył zawieszkę mojej choinki. Dodatkowo mam jeszcze taką złotą gwiazdkę, z której postanowiłam zrobić czubek choineczki. Przyklejam ją również klejem na gorąco. A bombki postanowiłam zrobić z takich kolorowych samoprzylepnych cyrkonii, ale tak jak już wspomniałam w poprzednim pomyśle, możecie użyć dosłownie tylko tego, czego chcecie. Nie muszą to być identyczne ozdoby, jakie ja posiadam. Te cyrkonie co prawda były samoprzylepne, ale niestety nie były aż tak mocno klejące, żeby przykleić się do sznurka, dlatego już postanowiłam wszystkie z nich przykleić klejem na gorąco, żeby mieć pewność, że wszystko będzie mi tutaj mocno siedziało, nie będzie gdzieś tam odpadało. Wszystkie cyrkonie już są przyklejone, teraz czas na podklejenie na odwrocie sznurka, który będzie zawieszką choineczki. Nasza choinka już jest gotowa. Prezentuje się tak, a my przechodzimy do ostatniego na dzisiaj pomysłu, który tym razem będzie z wykorzystaniem kolorowych patyczków.
Dwa patyczki sklejam ze sobą na troszkę mniejszy kąt niż poprzednie choineczki i trzeci obok, żeby to on dopiero tworzył kształt choinki. Ten środkowy ma być takim pionowym, dzielącym cały ten trójkąt na pół. Z kawałka sznurka jutowego tworzę sobie kokardkę, która będzie czubkiem mojej choinki i przymocowuję ją przy pomocy kleju na tym właśnie czubku. Następnie przygotowane wcześniej pompony w różnych kolorach przyklejam też przy pomocy kleju na gorąco jako właśnie bombeczki. Będzie tu dzisiaj całkiem kolorowo. Na koniec na odwrocie mojej choinki przyczepiam jeszcze kawałek sznurka, który będzie tworzył zawieszkę. Tutaj również użyłam kleju na gorąco. No i nasza choineczka jest gotowa. Szybkie, proste, efektowne, no i co najważniejsze, zrobione ręcznie, od serducha ozdoby choinkowe. Zapraszam Was do wspólnego wykonania ich i powieszenia na swojej choince, a jeśli szukacie innych propozycji na takie świąteczne D I Y, ręczne robótki dla dzieci i nie tylko, to zajrzyjcie na mój kanał, bo znajdziecie ich tam naprawdę wiele. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i liczę na to, że słyszymy się w kolejnym filmie. Pa!